Julian Tuwim "Okulary". Biega, krzyczy pan Hilary: Gdzie są moje okulary? Szuka w spodnie i surducie, w prawym bucie, lewym bucie. Wszystko szafa poprzewraca, maca szafa, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, paska sapie. Szuka w piecu i w kominie, myszy, dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć. Znowu zerka. Znalazł! Są! Okazało się, że je ma na własnym nosie.